Witajcie kochani, tu Jasnowidz Anna. Z całego serca chciałam Was zaprosić na odczyty jasnowidzenia u mnie, odczyty też tarota, jeżeli ktoś by chciał, na rytuały piękne, które robię, rytuały miłości, rytuały zdrowotne. Pamiętajcie, że posiadam dar jasnowidzenia. Ja w czasie rytuału również tutaj pracuję z energią i mogę Wam powiedzieć więcej już w trakcie rytuału lub po. Kochani, wybierzcie sobie teraz talię. Tematem czytania będzie, co się zadzieje w energii miłości u mnie, względem moich emocji, uczuć, względem tej osoby, o której myślę. To jest opcja numer jeden, opcja numer dwa. Ja już rozkładam karty na opcję numer jeden. I już, kochani, patrzymy. Już patrzymy. Kochani, po tej pełni prawda wyjdzie na jaw. Wasze marzenie się spełni. Dla mnie zostaniecie niedługo jakąś informację, jakąś propozycję od osoby bliskiej Wam sercu, tak? Um, I tutaj będziecie bardzo um, jakby, no znowu Wasze serce rozkwitnie. Jest szansa, abyście znowu się pojednali i byli razem, jeżeli to chodzi właśnie o, o partnerstwo. A jeśli chodzi właśnie o sprawy też typowo rodzinne, czy na przykład czy się pogodzę z siostrą, z matką, to tak, kochani. Oczywiście jest pojednanie, propozycja zgody, oczywiście, że tak. Tutaj czeka Was długa droga, kochani, nie tylko pojednanie, ale droga do miłości, do spełnienia Waszych marzeń w kontekście uczuć. Tu jakieś też sekrety by, będą ujawnione i zobaczycie, jaka jest rzeczywistość i jaka jest prawda emocjonalna, uczuciowa. A może to Wy wyrazicie prawdę wobec tej osoby. Piękny romans wa-, Was czeka, piękne, um, piękne spotkanie ze swoją bratnią duszą, z bliźniaczym płomieniem. Bardzo tęsknicie za tą osobą. E, tu jest Wam pisane po prostu być razem. I ta pełnia naprawdę popchnie Was do tego, abyście tutaj y, dali sobie znowu szansę i stworzyli, kochani, coś na nowo. Dziękuję pięknie za te czytanie. A teraz zobaczymy opcję numer dwa. Co się zadzieje w miłości, w emocjach.
No tu są troszeczkę y, gorsze te karty. Kochani, karty pokazują, y, że mm, tutaj jest pomiędzy Wami jakaś separacja, jakaś niezgoda, może nawet e, nie rozmawiacie w ogóle ze sobą. Tu jest wielkie wyzwanie dla Was lub tej osoby, aby pociągnąć ten wózek do końca lub, lub e, jeszcze raz. E, ja bym powiedziała tak, tutaj oczywiście pełnia Wam sprzyja i jest możliwość naprawy tej relacji jak najbardziej i naprawy Waszego serca. Jest możliwość komunikacji, podjęcia e, rozmowy pomiędzy Wami i uleczenia znowu tutaj e, wasze, Waszych serduszek i Waszych emocji. Tu wszystko, co manifesta- manifestowaliście podczas tej pełni, to zostanie to tutaj u Was to zrealizowane, tak? I ro, jak widzicie, um, nawet kwiatki rozkwitają, tak? E, czyli Wasze marzenie się spełni. E, widzę, kochani, że tutaj czeka Was e, jakaś rozmowa, przy, może nawet jakaś randka lub spotkanie z tą osobą przy, um, nie <laughs> się śmieję, przy świetle księżyca chciałam powiedzieć, ale na przykład przy romantycznej kolacji lub jakiejś takiej rozmowie, bym powiedziała może randkowej, rozmowie bardzo ta, takiej emocjonalnej, miłosnej. I tutaj oczywiście ta pełnia ruszy i popchnie Was obojga do tego, abyście na początku naprawili ze sobą, kochani, komunikację, dogadali się w jakikolwiek sposób. Karty też pokazują właśnie, że jeżeli ta osoba jest jeszcze z kimś, tak, to tutaj będzie trzeba było, po, lub Wy będziecie musieli, lub ta osoba podjąć decyzję, tak? I ja nie mam czy na Waszą stronę, czy, czy na inną. Natomiast ważna jest komunikacja i ta komunikacja będzie podczas tej pełni w byku, ta komunikacja, kochani, się zrealizuje. Oby tak było. Na Wasze pytanie możecie sobie pomyśleć, bo ja już mam kartę. Pomyślcie sobie um, o, o jakimś pytaniu, a ja wyjmę Waszą od, odpowiedź, bo tu już ewidentnie um, karta mi sama wyszła. Wiele Was pyta się o różne rzeczy i jest odpowiedź na tak.
Ale też macie się kierować tutaj, kochani, intuicją. Jeżeli coś przeczuwacie, jeżeli kierujecie się właśnie swoim przeczuciem, to tak po prostu, kochani, trzeba trzymać. Tutaj aniołki też Was wspierają, również w miłości. Oni chcą dla Was jak najlepiej, tak? Nawet jeżeli to będzie nie w taką stronę, jaką Wy byście chcieli, to aniołki wszystko zrobią, abyście byli szczęśliwi. U niektórych z Was e, pokazana jest po tej pełni e, piękna, cudowna ciąża. Zobaczcie. Możecie zostać matkami, kochani, lub e, możecie zostać e, tatusiami, <laughs> jeżeli oglądają mnie panowie. Odmieńcie sobie. Ale tutaj jest coś nie, niespotykanego i pięknego Was spotka. Na pewno z tą ciążą będzie cudowna miłość i cudowny, cudowny czas. Wasze marzenia się spełnią i bramy będą pootwierane do różnych aspektów Waszego życia, jak i w finansach, tak i w miłosnych. Tak karty mówią, niech się spełnia dla Was, kochani, co najlepsze. Dobrze? Ja zapraszam Was, kochani, na um, rozkłady, które robię całoroczne, y, od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Praca, miłość, finanse, zdrowie, dodatkowe rady, wskazówki od Wszechświata. Jestem w stanie Wam dużo tutaj wyklarować i powiedzieć, co się zda- co się zdarzy w przyszłym roku. Więc zapraszam, kochani, do mnie na WhatsApp i proszę się skomunikować ze mną, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś dodatkowe pytania lub ma problemy, tak? Chętnie pomogę, chętnie wesprze. Ci, którzy mnie znają, kochani, wiedzą, że tutaj oczywiście uaktywniam swoje jasnowidzenie, jasnoczucie, jasnosłyszenie, kontaktuję się z górą i z, od góry mam odpowiedzi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Jasnowidz Anna.